Siemanko, siemanko, witam was wędkarski Ejber. Wyskoczyłem sobie na klenie dzisiaj na małą miejską rzeczkę. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyli. Zabiorę was od początku, bo ja już sobie przeszedłem ładny kawałek tej rzeczki. Tylko po to, żeby znaleźć się w tym docelowym miejscu tutaj, gdzie jestem i spróbować tutaj sobie obłowić jedną miejscówkę. Póki co jestem bez no, żadnych efektów. Żadna rybka jeszcze nie wyjechała, ale jeszcze mamy trochę czasu, więc będziemy próbować. Powolutku będę, myślę, zakładał moją tajną i chyba ostatnią deskę ratunku na dzisiaj, moją tajną broń, czyli wahadełka od Madeja. Przerzuciłem masę woblerów, niestety nic, myślę, że obrotówka też nie byłaby dobrą opcją. Rzuciłem kilka razy i nie ma to większego sensu, bo te ryby ewidentnie są gdzieś tam bardziej przy dnie. Więc spróbuję te wahadełka sobie opuścić też na dno, delikatnie gdzieś tam nimi pogrywać. Zobaczymy, może to przyniesie jakiś efekt. Także zapraszam, chodźcie ze mną, ale zobaczcie wszystko od początku dzisiaj. Dobra, to poszukajmy tych kleni. Trzeba się jakoś tak ulokować, żeby za mocno cienia nie rzucać. I chyba będziemy sobie obławiać kawałek po kawałku wody. Tak mi się coś grubo wydaje. Typowo kleniowy wobler. Ciutka głębiej schodzący. Ale to dobrze, bo wody trochę tu przybyło ostatnio. Trawy są fajnie pozalewane. Na pewno będziemy o nie haczyć. No ale to już trudno się mówi. To już trudno.
Trochę wiatr jest taki mocno nieprzyjemny dzisiaj. Mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzał. Nie spodziewałem się tego, nawet nie wziąłem mikrofonu zewnętrznego. Też nie sądziłem, że taka ładna pogoda się zrobi. Byłem przekonany, że gdzieś tam będzie popadywać. No na razie jest ładnie. Słoneczko wyszło. Czego też się kompletnie nie spodziewałem i oczywiście okularów polaryzacyjnych ze sobą nie mam. To troszkę myślę, że ułatwiłyby życie. A dzisiaj będzie dużo kucania, więc te kadry mogą być takie sobie średnie, bym powiedział. Za co was od razu przepraszam. O, tu sobie stanę. To nie będę rzucał cienia na wodę. I obrzucamy sobie kolejny kawałek wody. Było dotknięcie. Na razie prawdopodobnie byłem z jednym kontaktem. Nawet w sumie nie wiem, czy to się nagrało, czy to się nie nagrało. Kurde, no jest książkowo. Po mrozach, czy ta woda trochę tam poszła też w górę, ale po tych mrozach zrobiło się ciutkę cieplej, ale słońce wyszło. Te trawy są mega fajnie przylane, można prowadzić wzdłuż tych traw przynęty. No ale kurde, coś jest nie tak. Nie chcę się bawić w żadne tam malutkie gumeczki i tak dalej, ani w jakieś turbo mikro woblerki, bo nie wiem, nie sprawia mi przyjemności łowienie centymetrowymi woblerkami e, kleni, które mają piętnaście centymetrów. To takie się zdarzają najczęściej, no i nie ma co tego ukrywać. No ale kurczę, Na razie nic to mądrego nie wyczaruję. No nie. Za mostem kolejowym się łowić nie da niestety. Cały syf, który po podniesieniu wody spłynął i się przedostał dalej, po prostu tam wiruje. Więc no nie połowimy tam. Siemanko, tego kadru na pewno się nie spodziewaliście, wybaczcie za mój głos, ale dopiero dochodzę do siebie po chorobie. E, no niestety dalszej części z tej wyprawy nie mam, gdzieś mi to uciekło totalnie. I postanowiłem, że może delikatnie się zrehabilituję i wrzucę wam kilka kleni z lata. Od razu z tego miejsca chciałbym was przeprosić, bo obiecałem, że będzie film na temat łowienia kleni. Taki od A do Z, z przynętami, ze wszystkim. Niestety w tym sezonie nie udało mi się tego zrealizować, ale przysięgam wam, że w nowym sezonie na pewno zrealizuję ten cel. Na pewno dostaniecie sporą dawkę wiedzy, sporą dawkę tego, jak w dany sposób danymi przynętami obławiać sobie miejscówki. No i mam nadzieję, że obejrzycie sobie z zaciekawieniem dalszą część filmu. Gorąco was zachęcam i widzimy się już niebawem. Pozdrowienia. No jest pierwszy ryba.
No jest pierwszy mały <clears throat> klenie. W końcu. Troszeczkę zmieniłem taktykę. Posta- no nie, ale nie szalej. No i mamy tutaj takiego koleżkę. A chlapie skubaniutki. Mały klenik. Taki myślę gdzieś tam z trzydzieści plus. Te, bo zaraz będę cały mokry gościu. No i pięknie wypuścimy kolegę. Poszedł elegancko. Jest ryba. No w końcu udało się jakiegoś zdjąć, bo to już chyba trzeci raz w tym miejscu było. Co my tu mamy? Pewnie kolegę klenia. Ale delikatnie zapięty. No witam cię, maluchu. No tam atakowałeś, atakowałeś, nie mogłeś trafić. W końcu ci się udało, nie? No spływaj, koleżko. I takim czterdziestakiem mógłbyś się zrobić. Poszedł. Pięknie odpłynął. No jestem ciekaw, czy coś z tego miejsca jeszcze uda się zdjąć. Chwilę jeszcze popróbuję i przenoszę się dalej. No zobaczymy tu, czy czasem gdzieś tutaj klenie też nie stoją.
Jest fajne miejsce, więc jest szansa na to, że gdzieś tu będą. Jest kolejny. Ale to jest też maluszek. Wziął idealnie z samego przelewu. Jaki ty jesteś mały, kolego. Pokaż no się tu. Taki mikros. Już cię wypuszczamy. Większe by się przydały, większe. No płynie. Jest ryba, siedzi. Ale piękny strzał. Nie jest duży, ale uderzył. No naprawdę bardzo sympatycznie. No i delikatnie zapięty z tego co widzę. Już tu maluszku. Taki mały klenio. No ale cieszy, cieszy. Każdy kleń cieszy. Nie ma chyba takich kleni, które by nie cieszyły. Tych całkiem malutkich to troszeczkę mi szkoda, ale ten zawsze, taki zawsze cieszy. Piękne branie z powierzchni, maluchu, ale uciekaj do swoich. No leć. Poszedł. Szukamy kolejnego. Siedzi. On wyskoczył jak pstrąg.
Niezawodna taktyka, panie kochany. Ale maluch.
Też pobiera?
Silny nawet.
Co?
No, możesz go wsadzić. Malusie. Trzymaj kij. No taki z dwadzieścia pięć może. No i wracaj do wody, kolego.